Dziś wygrywamy jak Kasparow. Jego przeciwnikiem Kramnik. Partia grana w Amsterdamie. <clears throat> Kasparow białymi, Kramnik czarnymi. Tu Kasparow chytrą kolejnością posunięć zmusza przestawienie przeciwnika. I teraz dopiero gra D4. Chyba się nauczę od Darka Klimaszewskiego. Darek, jak mnie oglądasz, pozdrawiam Cię. Darek robił takie siurpryzy przeciwnikowi. To jest bardzo subtelne. Pozycja normalna, a wariant współczesny. Po goniec G5, ruch Rausera, odgałęzienie Rausera. Niektórzy mówią Richtera Rausera. Dla odmiany, jeżeli goniec wychodzi na C4, a wariant Sozina. To czarny może grać różnie. Najczęściej gra E6. I tu skoczek D4. Można grać roszadę. Roszada daje najlepsze wyniki czarnym, tak w ogóle. Można grać hetman B6, ale najlepsze wyniki czarnym daje roszada. Skoczek D4, ustępstwo Kramnika, A6, F4. Jak wiemy, problem jest z tym białopolowym gońcem. Fischer według Sozina stawiał go na B3 przez C4 i było mu dobrze. A teraz proszę. Białe zwiększają przewagę na białopolowej części szachownicy. Mają całkowitą figurę połowiczną przeciwko połowicznej, a nie grają. Tym gońcem nie grają, nie atakują białych pól, to trzeba zagrać F5 albo goniec H3 i F5, goniec D3. A czarne mają na czarnych, podciągają hetmana. Hetman wychodzi, żeby tu się nie wymienił. Czarne konsekwentnie proponują wymianę hetmanów. Bez hetmanów para gońców z tymi pionami jest niezła. Teraz czarne nie mogą zrobić roszadę, ale idą do ataku. Mogą atakować króla. Jak widzimy, wariant jest obosieczny. B5.
Typowe zagranie, król ucieka z linii C. W szczególności jak czarne wezmą pionka C2, król może uciec do rogu. Często jest mat przy królu na C1. Król F8. Sztuczna roszada. No wreszcie wchodzi na białopolową część szachownicy H5. To nic nowego, grano tak i grano A4 i wieża C1, nic nowego. I tu obróćmy szachownicę i zakombinujmy jak Kramnik. Podpowiadam, pozycja jest koło równej. Kramnik postanowił otworzyć pozycję. Ma parę gońców, one lubią otwarte przekątne, <clears throat> ale ma problem z wieżami. Białe mają koordynację wież, czarne nie. I nie ma czym atakować tego króla. Obracamy. Wziął. Hetman wziął. I teraz wreszcie kombinujemy jak Kasparow. Czas start.
No wreszcie przesunął pionka na białe pole i zaatakował punkt E6, biały punkt. Czarne nie mogą bić, bo pionki będą skompromitowane na przykład. Teraz przyjdzie wieża i dopiero będzie bicie. Ale on atakuje A4, nie boi się. Wieża H1. Na tego pionka patrzy. Skoczek F4, jeszcze jedna sztuka patrzy na tego pionka. Hetman D6. No wisi koń, nie można bić skoczkiem, więc hetman idzie na F3. Teraz widzimy, że ten hetman stoi na białym polu, tak jak powinien. Koniś na D5. Goniec D8, to jest niedokładność, lepiej było tym od razu iść na B7. I goniec E4. Białe zawładnęły białymi polami. Zawładnęły na amen i już. Kolejne miękkie posunięcie. Proszę bardzo, kombinujemy jak Kasparow. C3. Wieża wchodzi do gry wzdłuż linii C. I proszę. I teraz białe wieże grają, a czarne nie grają ze sobą. I wieża, proszę, staje rentgenem na hetmana. Skoczek grozi odskoczyć. Goniec B6. I teraz pytanie. Zbić tego skoczka, czy nie? Czas start.
Bić. Bo mamy wbrew pozorom lepszego białopolowego gońca. Tu trzeba uważać, bo grozi pan Maciuś. Może go zwinkluję. Bo taki niewidoczny pan Maciuś. Ale obronił wieżą. Wieżę co prawda powinien stać na czarnych polach przy białopolowych gońcach. A3, żeby ten nie psocił. Zobaczcie, że goniec czarnych nie ma gdzie gry. Pion E5 jest podpartym wolnym, ale do końcówki nie dojdzie. No B4 to takie ryzykowne, więc ten spokojnie wieża DD2 broni drugiej linii. Tu szach niegroźny. Wybijamy. I proszę bardzo, kombinujemy jak Kasparow. Kombinujemy jak Kasparow. No, wpadł tu. No i na pionka też oczywiście. I partia jest przegrana. Na hetman E7 nastąpi wieża D, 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 D6. Król nie broni, bo hetman wygania. Próba kontrataku. Ale wieża bije z tak zwanym szachem. Tu jest szach. I przestraszony Kramnik wymienia hetmany. Hetmany se może wymienić, ale pionki już ma dwa mniej. Wieża C3. No pion nie może bić. Więc, ale te piony są słabe, to są słabe. Pan szachuś, odganiamy króla przeciwnika i... Aha, zasłonił piona i naprzód. I pozycja zaraz się wygrywa. Hop.
Wieża E7. Hop. Wieża G8. Wieża E5. Ostatnie uderzenie się poddał, ale co się poddał? No wieży może dotknął wieży. Wieży bić nie może. Musi zbić tu. Po zbiciu no końcówka jest wygrana. Wymieni piona A za piona H i dwa piony dochodzą. Kramnik to wie i Kramnik się poddał. A ja dziękuję za uwagę.